Cześć, to ja, Karolina, to jest 17 odcinek Zagrajmy w Movie Star Planet. Ze mną jest Martyna. Przywitaj się.
Hej.
W opisie będzie jej kanał i dzisiaj wylosujemy dwie osoby z mojego klubu, które zostaną, jak mają hasztagi, dwa prezenty, a jak nie, to jeden.
Bo nie da się pisać.
A zaraz napiszę, że nagrywam.
Dobra, a ja nie umiem pisać. Czekaj, muszę cię znaleźć.
Prywatny.
Dobra, to jesteś.
Mój klub.
Jaki ty masz klub? Weź, bo ja chcę dołączyć. Weź powiedz, jaki masz. Nie. Weź pokaż na mój profil.
Pokażę jej profil Martyny. To jest ona.
No, ale teraz mam taki komplet dziwny, zobacz.
Ma taki śliczny komplet. Ładny.
Zaraz się przebiorę. Pokaż, jaki ty masz ten, bo ja chcę...
Teraz wybieramy dwie osoby, które zostaną albo dwa, albo jeden prezenty. Teraz losujemy.
Ja chcę, czekaj, bo coś mi się zrobi. Ja piszę sobie...
Wyszło na Ola, Zusia, Zuzia, Dusia.
Jaki ty masz hashtag?
Hashtag BF.
Dobra, to sobie piszę. A powiedz mi nazwę twojego klubu.
Zaraz ci prześlę. Niestety nie masz mojego hashtagu, więc nie dostaniesz dwóch, tylko jeden.
Masz klub. Article Girls BF. Jak to się pisze?
Teraz wylosujemy drugą osobę. Wyszło na tą osobę. Rozkazana, czyli cudo. Czyli cudo. Damy jej prezent.
To by było. Nie ma.
Prześlę ci, bo nie idzie wyszukać.
Ale nie ma, bo ja już pisałam. A dobra. No to weź mi prześlij, bo chcę być w twoim klubie.
Teraz prześlemy Martynie klub. Wyślemy wszystkim. A co?
Ciekawe, czemu nie da się wyszukać.
Nie? Nie wiem. Zaraz sobie tam wejdę, tylko
Ile mam ludzi dostępnych?
ja mam mało ludzi sobie. Ale to dobrze.
Chcesz zobaczyć, ile ja?
Poczekaj, zaraz tylko zobaczę ten komplet fajny. I zaraz do ciebie tam dołączę.
Patrz.
Tylko nic nie robię. Zaraz do ciebie tam.
Ej, Martyna, zobacz.
No pokaż. No dużo. Strasznie dużo. Strasznie.
A mam mniejsze lagi od ciebie. <laughs>
No bo ja mam taki laptop, nie? Dobra, to...
No teraz napiszemy, że nagrywam.
Nie, bo ja już ci napisałam hej, a ty mnie nie pozdrowiłaś. Dobra, jestem się. Czekaj, to dołączę. Dobra, dołączyłam.
Napisałam.
O nie!
Teraz ktoś mi napisał. Hej, ty. Pozdrawiam Martyna Paw.
Nie pozdrowiłaś mnie.
1, 2, 3, 4, 5, 0, 9, 0, 5. Przepraszam, że się pomyliłam.
Kurde, nie mogę być w tym klubie, bo już mam 5 członków. To jest bez sensu. To odejdę od któregoś klubu.
Może teraz jakąś muzykę puścimy, czy nie?
Nie wiem i przeproś za dźwięki w tle.
Aha, no i przepraszamy za jakieś dźwięki w tle, za jakąś głupią bajkę, bo mój kuzyn ogląda.
Bye.
Bajki. Ogląda tych, jak oni mają?
Nie wiem, nie wiem.
Wodogrzmotów, czy jakoś tak. Siemanko, ty. <laughs> Pozdrawiam.
Kto napisał? O, Amanda.
Pozdrawiam Amanda. Długo z nią nagrywam, bardzo dużo z nią nagrywam, więc wiecie pewnie, kto to jest.
Nie wiem. <laughs> Wiem.
Nie wiem, może pójdziemy zaraz na czat.
Kurde.
Puścimy muzykę i jakąś dzikie dansy zrobimy.
<laughs>
No to włączymy muzykę.
Ja robię.
O. O.
Banana, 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 banana.
Tu le bella con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana.
Oh, yeah. <laughs>
Cztery.
Tu libera con la papaya. Oh, hello, Papagena. Tu libera con la papaya.
Dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress. Da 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 da. It's the one and only Deagle Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah, yeah, yeah. Da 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 da. It's the one and only Deagle Double G. Deagle Double G. Deagle Double Deagle Double Deagle Double.
Hold up.
No to było dzisiaj na tyle i pa! Pożegnaj się.
No pa.